Hej! Witam Was serdecznie na kanale Lubię Tworzyć. Kolejne serca origami wzbogacą moją niemałą już kolekcję serduszek. Co wyróżnia te serduszka? Jedna istotna kwestia, mianowicie, zobaczcie, są to serduszka, które mają specjalną podpórkę oraz, co najważniejsze, miejsce z tyłu, do którego możemy włożyć karteczkę. Także jeśli szukacie jakiegoś kreatywnego sposobu na przygotowanie etykiet dla gości, gdzie na etykietach będą zawarte imię bądź też nazwisko waszego gościa, czy też gości, to może taki wariant serduszkowy, własnoręcznie robiony, Wam się spodoba. Także słuchajcie, jeśli chcecie nauczyć się takie prześliczne serca z podpórką tworzyć, to gorąco zachęcam Was do obejrzenia dzisiejszego tutorialu. W tym układzie sposób działania jest bardzo, bardzo, ale to bardzo prosty. Składamy nasz kwadrat najpierw na pół poziomie. Rozkładamy go, a następnie składamy go na pół w pionie. Rozkładamy całość, a następnie do pionowego zagięcia kierujemy prawy oraz lewy fragment naszego kwadratu. Zaczęłam od prawej strony. Teraz składamy część lewą. Kiedy już to zrobimy, to skupiamy się na górnej części. Ten górny fragment musimy delikatnie złożyć. Mniej więcej do miejsca, które zaznaczyłam. Robimy taką maleńką, niewielką zakładkę. O taką. Teraz boki tej zakładki należy złożyć.
Tak, a następnie tak. Odginamy te fragmenty. Całą zakładkę kierujemy do góry. Dalej ponownie zaginamy zgodnie z zagięciami z jednej i z drugiej strony. Znowu odginamy, a następnie chwytamy, zobaczcie, za prawą część, ponieważ tutaj mamy dwie części, kierujemy ją ku dołowi. Chwytam sobie jednym palcem i tą część, która jest w rogu, rozpłaszczamy. Tak samo działamy z drugiej strony. Chwytamy za ten fragment, otwieramy go, róg rozpłaszczamy. Obie te części ponownie kierujemy do góry, przy czym te trójkąty, które są po bokach, muszą znaleźć się w środku. Łapię zatem za tę część i składam ją do góry. To samo trzeba zrobić tutaj. Tak i tak. Odwracamy teraz cały ten fragment na drugą stronę. Biorę zatem za całą konstrukcję i odwracam na drugą stronę. W jakim celu? Ano w takim, by tę część, która jest na górze, złapać i skierować ku dołowi i dalej rozpłaszczyć. Teraz te części, które mamy tutaj, należy zagiąć. Ten fragment kierujemy na lewo, a ten fragment, który mamy tutaj, kierujemy na prawo. Układam sobie na podłożu i dolny fragment kieruję ku górze, zgodnie z zagięciem, które mamy na środku.
Tu jest część otwarta po obu stronach i te górne fragmenty należy złożyć do boków. Zobaczcie, chwytam sobie za tę część i kieruję na lewo, w trójkąt. To samo robię z drugiej strony, tyle że kieruję na prawą stronę. W dalszej kolejności składamy oba boki. Tym razem kierujemy je do środka. Zobaczcie, skupmy się na prawej części. Chwytam sobie za nią i składam do środka w trójkąt. To samo robię z lewej strony. Chwytam za tę część i składam, zobaczcie, do środka. Teraz górny fragment musimy złożyć do dołu. Chwytam za niego i zobaczcie. Chwytam, chwytam i składam ku dołowi, jednocześnie dokładnie wszystko wyrównując. Odwracam na drugą stronę i serduszko z podstawką, podpórką jest gotowe. Teraz można je tylko śmiało udekorować. I tym łatwym sposobem zrobiliśmy serduszko z podpórką, do którego, jak wspomniałam, można włożyć karteczkę z jakąś adnotacją, z imieniem, ponieważ takie serduszka mogą być świetnym pomysłem na etykietę dla gości. Wspaniały pomysł, bardzo łatwe wykonanie, także działajcie, zachęcam Was do tego bardzo gorąco. A jeśli poszukujecie innych serduszkowych i nie tylko inspiracji, to koniecznie zajrzyjcie na mój kanał, a także na mojego bloga lubietworzyć.pl.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, wiecie, co macie robić. Kciuk w górę będzie mile widziany, komentarz także, a jeszcze lepiej, będzie jeszcze fajniej i przyjemniej, szczególnie dla mnie, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, do czego serdecznie Was zachęcam. Buziaczki, do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!